Wiosna wcześniejsza tego roku niż zwykle przyszła zwodniczo dopomóc nadziejom, jak ona rozkwitającym zbyt spiesznie. Warszawa przedstawiała dziwny widok miasta, z którego wszystkimi szparami wylewała się ludność w świat, w lasy, na bój, na śmierć. Moskale zdawali się na to patrzeć obojętnie, nie widzieć i nie chcieć przeszkadzać. W brylowskim pałacu powtarzano aforystycznie z krwią zimną: wrzód nabrał, pęknąć musi. Nie liczono tam krwi, która z niego wypłynąć miała, ani boleści. Nie chciano widzieć, że wrzód powstał z choroby zaszczepionej oszalałym uciskiem. W murach miasta życie na pozór wlokło się porządkiem zwyczajnym. Wtajemniczeni tylko mogli na ulicach rozpoznać na śmierć przeznaczone ofiary. Cisza kłamliwa kryła rozgorączkowanie niezmierne. Dowiadywano się po cichu o małych kupkach, którymi udało się mimo wojsk zgromadzić, pobić gdzie i gnać Moskali, wpaść do miasteczka, zabrać gdzieś urząd, wywiesić na chwilę chorągiew. Wchodząc do kościołów, postrzegałeś tłumy dysponujące się na śmierć u ołtarzów. Wszyscy je mogli policzyć, opłakać, nikt powstrzymać. Z Moskali jeden Gromow rzucał się jeszcze, by zapobiec rewolucji, ale na próżno modlił, zaklinał, biegał. Jak wyrwane z tamą wody płynęły niepochwycone prądy. Świtała wychodzącym nadzieja nadziei wolności lub śmierć. Przerażenie panowało wśród ludzi, co zimnem okiem widzieli przyszłość, widmo zemsty. Stare dzieje od 1794 roku powtarzające się ze wszelkimi następstwy moskiewskiej zajadłości i barbarzyństwa świtały znowu w dali. Gdy jedni uchodzili w lasy, drugich chwytała policja, nachodzono mieszkania, trzęsiono poddasza, skopywano lochy. Czasem trafiano na ludzi ślady, czasem, gdy było potrzeba, podrzucano coś i narzucano winę. Cytadela pełna co kilka dni gnała zbywające ofiary na Sybir. Kajdan trudno było nastarczyć. Jak cienie przesuwali się po ulicach ludzie, co ani wyjść nie mieli siły, ani wychodzących powstrzymać. A wśród tej zapowiedzi burzy gaje puszczały liście zielone, łąki okrywały się kwiatami, skowronki nuciły pieśni nad ziemią, którą krucy opanować mieli. Ostatnie godziny nadziei biły jedna po drugiej. Moskwa wrzała, gotując się na rzezie, na swe gody krwawe, na to zwycięstwo potężne, w którym kilkakroć stotysięczne wojsko miało walczyć rok, by przemóc drobne kupki ludzi bez broni, bez obozów, bez prochu i bez pieniędzy. Nie wiem, czy dzisiejszej pomsty zajadłej nie należałoby tłumaczyć tem upokorzeniem Rosji, gdyby jej powolność nie była widocznie obrachowaną i umyślną. Ona także chciała, aby ten wrzód pękł, ale życzyła sobie, żeby nabrał jak najmocniej, aby mogła potem razem z nim wyrzynać żywe mięso z tego ciała i pastwić się na męczenniku.
Ta pomsta od roku 1863 trwająca do dziś dnia wzrasta, wzmaga się, rośnie, podsyca pozorami różnymi. Znamiętnej w początkach staje się programem i systemem. Głosi się stałą, chlubi ze swej wytrwałości. Świat asystuje egzekucji krwawej obojętnością motłochu przypatrującego się gilotynie. Ale w tych chwilach rozkwitłych wiosny poranków niczyja myśl nie zstępowała jeszcze do głębin, które już czarnymi przepaściami stały w oczach ruskich reformatorów i mężów stanu. Dyszał nadziejami świat i kraj. Chwilami wionęło chłodne zwątpienie, to znów buchało płomię, które miało odrodzić. Ale już w samych symptomatach współczucia Zachodu znać było znamię, jakiej uległa Europa w ostatnich latach gnuśnego pokoju. Żaden z tych narodów, niegdyś wspólników naszego nieszczęścia i ucisku, nie drgnął, nie poruszył się. Sypano słowy tylko. I dobrze było, że choć słowa te jeszcze zmuszał wyrzec srom jakiś, bo wkrótce i im, i wszelkiemu uczuciu szlachetniejszemu kłam miała zadać Europa, podnosząc w górę sztandar siły i klękając przed nim. Znękany myślami i zwątpieniem, które nań sprowadzało widzenie straszne przyszłości, Jakub długo w noc przesiedział w tym stanie dziwnej jakiejś apatii, który jest od najsroższej boleśniejszym boleści. Wszystkie cele życia wymykały się przed nim. O szczęściu nie marzył. Współwyznawcy odwracali się od niego ze wstrętem. Dla kraju zrobić nic nie mógł. Wszystkie drogi, którymi chciał iść, przedstawiały mu się zdeptane, powybijane, splugawione i do niczego nie wiodące. Żyć tak, jak drudzy żyją, pędząc życie wedle zwykłego wyrażenia, aby się go pozbyć, bez przyszłości, bez nadziei, bez pracy, nie umiał. Roboty, do których mógł się był rzucić, już były przez innych dokonane. W tym usposobieniu umysłu moralnej śmierci człowiek lub zamiera w istocie, albo w szale jakimś szuka nowego dla siebie pokarmu. Jakub czuł, jak chłód zwątpienia dokoła go ogarniał. Książka wypadła mu z rąk zdrętwiałych, bezmyślnie wpatrzył się w lampę i powoli tak sen ogarnął siedzącego na kanapie. Gdy się przebudził, lampa była zagasła, szary przedświt wdzierał się do pokoju przez niezasłonięte okna, mglisty poranek miękkiemi zasłony bez barwy obwijał wszystko. Na świecie było tak smutno, jak w jego duszy. Ucho wśród ciszy porannej pochwyciło stukanie do drzwi. Potem chód ostrożny po schodach i lekkie poruszenie dzwonka. Jakub sam poszedł otworzyć. Wcisnął się mężczyzna obwinięty płaszczem, w czapce nasuniętej na oczy i cofnął się nieco zdziwiony, poznawszy w otwierającym mu samego gospodarza.
Cóż to jest? Czy wiesz już? Spytał głos wychodzący z ust przybyłego, w którym poznał Krudera. Ja? O czemże mam wiedzieć? Dlaczegoż o tej godzinie znajduję cię ubranym? Przypadek. Znużony spędziłem noc, nie rozbierając się na kanapie. Tem lepiej więc, rzekł wchodząc gość tajemniczy. Nie mamy czasu do stracenia, dochodzi godzina 4. Najwięcej, jeśli ci półtorej lub dwie zostało. Nie rozumiem cię, odezwał się Jakub. Kruder padł na krzesło, ocierając pot z czoła. W dwóch słowach opowiem rzecz całą. Spodziewam się, że mówię do mężczyzny i słów nie potrzebuję ważyć, ani cię przygotowywać, abyś się nie nastraszył. Niczego się nie boję, rzekł Jakub. Za dwie najdalej godziny będziesz wzięty. Ja? Za cóż? Ty nie pytaj za co. Dosyć jest dziś być podejrzanym o możliwość myślenia, aby być pochwyconym. Ty dziś, ja jutro może. Na co się masz męczyć więzieniem lub wygnaniem? Przynoszę ci paszport, który wczoraj uzyskano dla ciebie bez twej wiedzy, bo policja paszportowa, jak się zdaje, z policją cytadelową nie jest szczęściem w zbyt ścisłych stosunkach. Możesz i trzeba, abyś natychmiast wyjechał. Ja? Po co? Dokąd? Dokąd ci się podoba, byle z Warszawy i z oczów. Ale nie prościej, że będzie zostać i wytłumaczyć się? Przybyły rozśmiał się. Możesz być niewinnym jak nowonarodzone dziecię. Cóż ci to pomoże? Ponieważ mogłeś być obwinionym, wywiozą cię do Rosji. To jest jeszcze co cię najszczęśliwszego spotkać może. Jakub zamyślił się. A niech wywożą, rzekł. Popytaj mnie, odparł Kruder. Ja znam Rosję, sołdaty i wygnania. To są najokropniejsze męczarnie. Po cóż je masz znosić? Bez potrzeby, na co się to zdało? Jakub dumał. Ale kraj opuścić w tej chwili, rzekł, byłoby niegodnym. Niedawno Mann, wyrzucając mi rewolucyjność moją, mówił mi, że jako Żyd jestem widoczny, że każdy mój czyn spada w części na całą społeczność. W istocie miał może nieco słuszności, więc i ucieczka moja spadnie też na Izraelitów. Dosyć nam już wyrzucano tchórzliwość, ostrożność, rachubę, egoizm. Moje postępowanie usprawiedliwiałoby zarzuty podobne. Pozwól, rzekł Kruder, minuty upływają, chwili do stracenia nie ma. Potrzeba nie rozprawiać, ale się decydować prędko i stanowczo. Możesz być użytecznym krajowi bądź co bądź. Potrzeba, byś na lepsze czasy ocalał. Więzienie złamie cię, znęka i sparaliżuje. Powstanie się wzmaga. Jaki być może tego koniec, nikt nie przewidzi. Zdaje się, że dyplomacja europejska wzięła je w swoją opiekę. Rzadko jej się co udaje, ale któż wie. Powtarzam ci, możesz nam być potrzebnym. Zachowaj się dla kraju. Masz inteligencję, stosunki, majątek. Jakub się smutnie uśmiechał.
Inteligencją sfałszowaną mistycyzmem, jak mówią, przerwał gościowi. Majątek? Rzeczywiście mam. Stosunki sprowadzają się do tego ostatecznie, że z nikim nie jestem dobrze, a mnie nikt nie ufa. Na cóż się ja przydać mogę? Pesymista jesteś. No, decyduj się. Jużem się zdecydował, odparł Jakub. Nie potrzebuję się namyślać długo. W tej chwili pożegnam matkę, polecę jej dom, biorę pieniądze i uchodzę stąd, aby mieć czas rozważyć chłodniej, co pocznę. Nie będę tu czekał na żandarmów, bo oddać się im zawsze pora. Pójdę z tobą. Ale znajdę gdzie choć na kilka godzin przytułek bezpieczny? Znajdziemy. Pójdziem razem. Nie tracąc chwili, Jakub zmienił ubranie, wziął pugilares, pobiegł do matki, która obyczajem wiejskim już była wstała, a w kwadrans powrócił do gościa, który zaczynał się niecierpliwić i razem z nim po cichu wyszli spiesznie, nie wiedząc zrazu dokąd idą, byle co prędzej wyjść i uniknąć nadciągnąć mającej policji i żandarmów. Rzucili się zaraz w boczne przejścia, potem w zupełnie inną część miasta. Po chwili znaleźli się w alejach. Jakub myślał szukać zrazu schronienia u Henryka, potem u Bartolda lub ojca Tildy, ale go wstrzymywała uwaga, że ich tem niepokoju nabawić może i niepotrzebne ściągnąć podejrzenia. Pójdziesz ze mną do Kafarnaum? Spytał w końcu, uśmiechając się towarzysz. Cóż to jest Kafarnaum? Jest to przeze mnie tak nazwane mieszkanie, w którym zbierają się na rady czerwoni. Jesteś więc z nimi? Ale nie, ja, zawołał Kruder, ja jestem wszędzie i nie jestem nigdzie. Wchodzę, słucham, radzę, kłócę się, ale czekam. Do Kafarnaum mnie wpuszczają. Chcesz? Zaprowadzę. Nie, odpowiedział Jakub, jest to dla mnie, jak być może, najgorsze schronienie. Bądź spokojny, miejsce wcale rządowi niepodejrzane. Rewizja nie przyjdzie, nikt się go nie domyśli. W tym samym domu mieszka komisarz cyrkułowy. Jakub się wahał. Ale bo w istocie już bym nie wiedział, gdzie cię podziać, jeśli nie chcesz. Co najlepiej wziąć dorożkę, wyjechać za rogatki, a od stacji konie pocztowe lub kolej i w świat. Jeszcze nie mogę. Chodźmy więc do Kafarnaum. Kruder zwrócił się w uliczkę małą, dzień już był biały, ale miasto jeszcze puste. Mleczarki tylko i przekupki przesuwały się tu i ówdzie. Stanęli wprędce przed domem, na którego progu zwijało się mnóstwo policjantów, żandarmów i miejskiej służby. Schodami od dziedzińca weszli na pierwsze, drugie i dostali się na ostatek na trzecie piętro. Dom był nowy i porządny, mieszkanie więc, choć wysokie, miało bardzo przyzwoitą powierzchowność. Zadzwonili, po chwili zaspana dziewczyna otworzyła i nie pytając kto i po co, ukazała im drzwi drugie. Cicho i pusto było w przedpokoju, ale otwarłszy drzwi do obszernego saloniku, znaleźli cały w obłokach dymu i nieładzie zwiastującym, że tu noc spędzano bezsennie.
Na wielkim stole stała lampa i lichtarze niesprzątnięte jeszcze, po sofach i kanapach kilku młodych ludzi znużonych, drzemiących. Nad stołem narada cicha i dwie osoby zajęte pisaniem. Pokój był bardzo obszerny, ale dziwnie okopcony i zaniedbany. Niedawną jego świeżość, gorączkowe życie wprędce starło i zniszczyło. Gdy wchodzili, piszący i naradzający się zaledwie podnieśli ku nim głowy. Kruder, zbliżywszy się do jednego, coś mu szepnął na ucho. Jakub poznał w nim często spotykanego młodego człowieka, który go uściskiem ręki przywitał. Bądź pan spokojny, tu pewnie nikt pana szukać nie będzie, a nam nie przeszkodzisz wcale. Z uczciwymi ludźmi, dodał, nie robimy tajemnic. U nas wszystkie konspiracje odbywały się i odbywają na rynkach, wszyscy wiedzą o wszystkim, a dotąd nie było przykładu zdrady. Siadaj pan, chodź, słuchaj, bierz nawet udział w naszych naradach, nic przeciwko temu nie mamy. Potrzebujemy dziś wszelkich sił, jakie się tylko skupić dadzą, rąk, głów, worków, dowcipów, zapału, nawet chytrości. Zatem proszę się rozgościć, jak u siebie. Kruder swoim obyczajem nie mógł i tu długo zabawić. Zajrzał w ten i ów kąt, zaglądnął do papierów, przeczytał przez ramię sekretarzującemu, co tam było na porządku dziennym, szepnął parę słów temu i owemu z przychodzących i już czapkę targał, spiesząc do wyjścia. Gorączkowo sam dla siebie policjantował, ciągle bijąc się z myślami, czy pozostać na boku, być z nimi, przeciwko nim, w środku. Już go piekło, ocaliwszy Jakuba, coś począć nowego. Wyszedł spiesznie. Jakub, porzucony wśród ludzi mało mu znanych, w położeniu dwuznacznym, sam nie wiedział, co zrobić z sobą. Chodził, myślał, rozważał, nie mógł się na żaden krok stanowczy odważyć. Tymczasem patrzał. Po raz pierwszy przed jego oczyma rozwijał się ten obraz gorączkowej czynności jednego z ognisk, w których się ówczesne życie i ruch rewolucyjny skupiały. Dla Jakuba było to zupełnie nowem i dziwnem. Co chwila otwierały się drzwi, wpadali ludzie najróżniejszych twarzy, strojów, wieku, kobiety, dzieci, Żydzi, duchowni. Każdy przynosił jakąś wieść, złą lub dobrą, grosz uzbierany, przestrogę, odpowiedź. Przychodził po rozkazy albo je wydawał, zabierał lub niósł papiery. Pomiędzy przybyłymi nierzadki był mundur wojskowy, nawet wyższych stopni. Twarze, które poorał trud, wygnanie, męczarnie długie, piersi pookrywane orderami w bojach na Kaukazie i na wschodzie, krwią zdobytymi. Ocierali się o nie nędzarze, wyrobnicy, rzemieślnicy, tłum uliczny, przekupki. Ruch i czynność była niezmierna, a nieład prawie im równy. W chwili po Jakubie i jego towarzyszu nadszedł z placu boju ranny silnie w nogę młody człowiek, który w kilku słowach opowiedział o srogiej walce, w której ranę otrzymał i pospiesznie dopraszał się o lekarza, aby co rychlej zagojono nogę, bo pilno wracać mu było nazad w bój nowy.
Czoło młodego człowieka jaśniało bohaterstwem. Gorączka z rany mniejsza była od gorączki zapału. Zanim nadbiegł inny z wieścią, że policja napadła tajemną drukarnią, która kryła się gdzieś na strychu. Blady był jeszcze z trwogi. Wszyscy załamali ręce. Cud Boży, wołał, cud Boży! Bóg nas widocznie ocalił, mówił młody chłopak drżąc i płacząc. Dom był osaczony, trzęsiono naprzód pierwsze i drugie piętro, żandarmów rozstawiono u drzwi wszystkich. Nie było czasu ani papierów spalić, ani liter i pras poniszczyć. Śmiertelny przestrach ogarnął nas wszystkich. Uklękliśmy i zaczęliśmy odmawiać, kto się w opiekę, potem pod twoją obronę. Po korytarzach na strychu słychać było szczęk broni, rozbijanie się policji, wołania, hałas, krzyki. Wiedziano, że w domu tym była drukarnia, szperano po lochach, po kryjówkach, na poddaszu obok. Mieliśmy się za zgubionych, oczekując tylko chwili, gdy drzwi wysadzone upadną, a modlitwa nasza tem się stała gorętszą. Pięciu z nas klęczało wśród izdebki, błagając jeszcze Boga o litość, o cud, który zdawał się niepodobieństwem. Ciche łzy toczyły się po wybladłych policzkach. Obok przetrząsano już drugą izbę. Z drugiej strony słychać było szczęk pałaszów i łajanie. Czas zdawał się nieprzeżycie długi. Klęczeliśmy i modlili się, czekali, aż powoli ruch i wrzawa ustały. Nierychło odważyliśmy się wyjrzeć. Żandarmi i policja odeszła, nic nie znalazłszy. Z sześciorga drzwi w rzędzie będących jedne nasze zapomniano, pominięto. Bóg im oczy zasłonił. Chłopak opowiadając drżał i składał jeszcze ręce przejęty. Wszyscy słuchacze osłupieli, zdrętwieli. Trzeba było myśleć natychmiast o przeniesieniu drukarni gdzie indziej i wydano rozkazy. Z tej czynności przyspieszonej, różnorodnej, nagłej jedno tylko mógł wnieść Jakub, że w istocie nic porządnie uorganizowanego, przygotowanego nie było. Pieniędzy brakło, posyłano, pożyczając, domagając się, prosząc o nie ludzi dobrej woli. Z placu bitwy co chwila przychodziły skargi bolesne na niedostatek broni, prochu, ambulansów, lekarstw i lekarzy. Tam pochwycono posłańca, ówdzie niesumienny dostawca wepchnął przedpłacone karabiny bez kurków, zardzewiałe, połamane, kupione gdzieś z wybrakowanego bruchtu arsenałów austriackich. Niepowodzenie widoczne, trudności, z którymi walczyć było potrzeba, nie zrażały jednak tej garści ludzi niesłychanym, zuchwałym męstwem dokazujących cudów. Opieszałość Moskali, która powinna była dać do myślenia, posługiwała tylko do szerzenia ruchu, który co chwila dziwniej, niebezpieczniej ufał w siebie. Z całej przestrzeni dawnej Polski kupiły się tu doniesienia, listy, posłańce, ale prawie zewsząd przynosili z sobą zwątpienie, wymówki, prośby, aby wybuch powstrzymano. Za późne.
Prowincje poza rosyjskim zaborem stawiły opór bierny. Więcej Galicja niż poznańskie, oglądające się nieufnie na intrygi rusińskie, choć tu przymknięte oczy rządu w biały dzień prawie posiłki zbierać dozwalały. Było to środkiem niestety dla Austrii pozbycia się tanim kosztem rewolucyjnych żywiołów. Zaślepienie przywódców ruchu widziało wtem nawet, co zastraszać powinno, jak najlepsze wróżby przyszłości. Zdziwił się Jakub, gdy między innymi postrzegł tu przybywającego Gromowa, który znękany wypadkami próbował jeszcze na próżno modlić się, aby powstanie wstrzymywano. Na to już uśmiechali się wszyscy. Przyspieszcie raczej wasze, odparł ktoś. Pora. To jeno radzić wam możemy. Podziałajcie na wojsko, starajcie się obudzić rozkolników. My nie możemy, zawołał ręce łamiąc Moskal. My niestety nie mamy materiału gotowego jak u was na zawołanie łatwowiernego, rozgorączkowanego. Myśmy nie przywykli do robienia rewolucji. Nasze odbywały się pomiędzy łóżkiem a kominem, między koszarami gwardii a pałacem, cicho i krwawo. Masy w nich nie miały udziału. Nasz kraj musi się uczyć wszystkiego, odwagi, spisku. Nam ludzi zebrać, natchnąć, wprawić potrzeba. Wszystkie próby nasze, nie zapomnijcie, kończyły się na rusztowaniach i kopalniach. Naród dojrzewa czynem. Próbujcie, odpowiedziano Gromowowi. My nie możemy próbować, odparł Moskal. U nas jeśli się co robi, a nie uda, wieki za to cały naród pokutować będzie musiał. Uderzym tylko wówczas, gdy pewni będziemy zwycięstwa. No, to jest nigdy, zawołał młot. Ale jakże wy nie widzicie przepaści, w którą lecicie? Odpowiedział Gromow. W przepaść, w piekło, byle z tych rąk katowskich. Przerwała rozmowę kobieta strwożona, dająca znać, że syna jej z papierami ujęto. Płakała biedna, ale zarazem przyniosła najważniejsze, które ocalić potrafiła. Za nią wpadł dzieciak oszalały radością. Udało mu się na rogach ulic poprzylepiać plakaty. Goniła za nim policja. Uszedł. I śmiał się, i brał za boki, i był szczęśliwy, a dokoła znajomi i nieznajomi ściskali go wszyscy. Jakub stał, słuchał, patrzał i bolał nad straconymi tylu poświęceniami i męstwem. Dla niego widocznem było, że z tego kłębka powikłanych nici nic się wyplątać nie może, chyba cudem. I to cudem, którego przypuścić prawie się zdało niepodobnem. Zawracało mu się w głowie, słuchając i patrząc. Wychodzili jedni, wchodzili drudzy, roboty przyjmowano, przerywano, krzyżowały je doniesienia, postrachy, wieści coraz nowe, a dziwniejsze. Powoływano ludzi od rodzin, od zajęć, od spokojnej zaciszy i stawali gotowymi nieść życie, jechać, iść na drugi koniec świata. Kobiety zaszywały depesze w krynoliny i gorsety. Mężczyźni z pomocą szewców w podeszwy butów wciskali papiery, w kije zakuwano pieczęcie. Wszystko to odbywało się wśród ciżby, hałasu, wrzawy i największego nieładu.
Ku południowi wreszcie samym tym widokiem Jakub był tak zmęczony, że wyjść postanowił. Czekał tylko, aby mu tu znać dano, czy w istocie szukano go w domu i czy mu groziło więzienie. Kruder, który przyrzekł donieść o tem, nadszedł mimochodem z wiadomością, iż w godzinę po ich wyjściu nadciągnęła policja, a nie znalazłszy Jakuba, strząsła dom, papiery, popsuła kanapy, poodrywała podłogi, porozwalała piece i ostatecznie zabrała tylko kieszonkowy pistolet porzucony na stoliku. Policjanci rozstawieni mieli polecenie naglądać, czy Jakub się nie zjawi. Nie pozostawało więc do wyboru tylko cytadela lub ucieczka. Ale dokąd? Przyszło mu na myśl miasteczko, w którym mieszkał stary Jankiel. Potrzebował prócz tego widzieć się z nim i oznajomić mu o śmierci córki. Mógłby się tam był skryć bezpiecznie, gdyby nie Dawidowie. Bądź co bądź jednak postanowił pojechać i wyśliznąwszy się nad wieczór z Kafarnaum, puścił wprost między swoich współwyznawców i znajomych sobie Żydków ubogich na Nowowiniarską ulicę, gdyż tam najprędzej mógł znaleźć środki wymknięcia się z miasta.